Jak, jak? Aha, że pozwiedzać opcje i dopiero się podświetla.
No, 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 ja wszystkie opcje przejrzałem i...
Ja też mam coś. Yy, co dajesz? Gdzie lobby? Tam.
Yy, czekaj, yy, anuluj. Ja dałem E U jeden.
Czekaj. Eee, jeden?
No.
Też tam. Otworzyło się coś tam. Pisze, wyskoczyło. Open red cancel. Nie? Czy co tam kliknąłeś?
Co? Co tam to? Nie no, klikłem, wszedłem w to, nie?
Eee. A ja nie.
Tu mam listę serwerów.
No ja też mam jakąś i... Idźmy gdzieś.
No to tak. Normal Team Deathmatch jest jakiś. dziesięć na dziesięć. Full player.
Nie wiem, o co chodzi. Jak ta gra w ogóle? Tactical. Tactical.
Intervention.
No dobra.
Czekaj, tu jest gdzieś. Normal Mission. zero osiemnaście pokój. Jak się nazywa u ciebie?
Morning Calm.
No i tam dalej?
Highway.
Tam Fyfymy City Girls Dorm Room.
Oczywiście go nie.
Masz E U jeden Gamel List jeden.
Czekaj. No E U jeden kliknąłem tam, nie? Wcześniej.
No, no.
Serwery. No i teraz...
zero osiemnaście.
Aha, zero osiemnaście tu. Y, Morning Calm.
No i tam dalej.
F F M C City Guarl.
No, no, no. Dobra, to wbijamy.
Dobra.
Żeby my byli w jednym teamie. No i jesteśmy w przeciwnym.
Y, ready daj. No to nic. Ready.
Dobra, tam ready, no.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Aha, i to jest C S, że się strzela.
F. Object can be picked up and used.
Ja, ale czekaj, a można było ustawić język polski?
No nie wiem, chyba nie wiem.
Chyba nie.
<laughs>
F, coś tam sobie postać jest, dobra. Tak chcę.
X. On fire? Try rolling to put it out.
Ty co jest?
X.
Mam postać. Co jest? O co chodzi? Aha, wybieram broń.
O, tu mam jakiegoś ludka.
M jeden, ja też miałem ludka.
M jeden? Nie, ja wezmę to takie małe. Dobra.
Skorpion M jeden wezmę.
Gdzie się daje ready?
Jej, już gramy.
Prevent the terrorists from planting the bomb.
Ty, myszka mi nie działa.
Mi działa, już gramy. Strasznie mała czułość, będę musiał poprawić.
Dobra.
Kłóca się jak w C S-ie.
Dobra. Jest. To jest strasznie mała czułość.
Mam tylko...
Le- ruszam myszką i ledwo się obraca.
No właśnie, Oj, obstrzelili mnie. T, H... Wow.
Czekaj, idę zmienić, bo...
Dwa.
Wow. Zabili mnie. No ciekawa może być gra, ciekawa, nie powiem.
No. Czekaj, bo zmieniam opcjony.
Dobra, idę po... Ja też w opcję. Kontroler. Yy, nie. Czułość w pionie. Czułość w poziomie. Tryb rozgrania normalnie, wibracje. Czekaj, a klawiatura mysz, właśnie o to mi chodziło. Czułość myszy. <laughs> Połowa jest po polsku, połowa nie. Bo opcje są po polsku, a ten.
Czekaj, od...
cztery cztery.
Ej, odłączyło mnie.
Lost. Przegraliśmy.
Ty, mogę zmienić team? Swap team. Jestem u ciebie, ty.
Gitarka.
Ready. Ty, na X-ie jakbyś się podpalił, nie? To się obkręcasz i wtedy gaśniesz.
Mhm.
Taka podpowiedź była. Tylko nie zdążyłem zmienić, wiesz, czułości.
Ujajka czułość, przegiąłem.
Ile dałeś?
No nie wiem, ten czułość myszy strasznie dużo dałem właśnie.
Ja dałem na połowę gdzieś.
Ty, prawy przycisk myszy nie wiem od czego jest.
Uderzaj jakby z tego, co widziałem.
Mm. Ja się skampię, o widziałem typa.
No.
Oj, ale zrobiłem.
Ej. Czemu ja nie żyję? Ty, coś bugging mam, coś mi dzwoni. Dobra.
A grafika, normalne cztery na trzy, no niestety taki monitor. No, a tu?
Ej, co to rundka jest? Jak się spałni?
A nul. Co, ale co?
No bo ja nie śpiewam.
No, no bo już była rundka, chwilę.
A? To teraz on...
Na spacji zmieniasz z trzeciej osoby na pierwszą.
I need help. Where are you?
No.
Thank you.
Co? Po jakiemu on się krzyczał?
Nie wiem. To wiesz, tu grają wszystko, nie?
Thank you.
Aha, bo sobie wybiera. Aha, dobra, już zacząłem.
The bomb is on the right side.
A coś sobie wybieram?
Over here.
Czy ja bym musiał powiedzieć, zamknij się na chwilę.
No zamk...
Here.
Da. E, albo mutet jakiś da się? Ty, no słuchaj, wybierasz klasy chyba. Tutaj trzy są, medyk i jakiś tam chyba ammo, no i jeszcze ktoś, nie?
Oh, you are back.
No.
No właśnie, tylko teraz trzeba to obczaić.
Klawiatura mysz. Czułość myszy trochę dodałem.
Dwa goździki, ja mam słuchawki sobie. O, słuchawki, okej.
Gotowe. Dźwięk.
Okay. Już tutaj
Ja mam słuchawki.
Ja sobie otwarte mikro zostawię, zresztą krzyczę.
Good job.
Jakość dźwięku, poziom
<laughs>
Nice.
wysoki. Poziom wysoki.
Dobra, Counter-Terrorist win. Szpilomy.
Już, już jest?
No, chyba tak.
No dobra. No nie powiem dziwnie, ale może być fajne.
Ty, dobra, ja kogo bierzesz?
Fouls.
Ja biorę default slot jeden.
Ale właśnie, czekaj, bo może trzeba mieć większy jakby ten skill czy coś, no nie wiem.
Nie wiem, wybrałem pierwszy slot.
Ja drugi.
Ja już
Prevent the
No jak...
strzelam.
planting the bomb.
No dobra.
Da się gdzieś przycelować tu jakoś? Tak lepiej?
Mimo to polecam y, tutorial. Inaczej to jest jakiś hardcore. A jak rozpoznaję swoje...
Tu...
O.
A tu jest tutorial?
Na pewno jakiś jest. Co to jest to T?
Ty! Ty, trzymaj se tego S A, nie?
Aha.
I X naciśnij.
Co to on robi?
Przewrotę, nie? Kampi się.
Aha. No to S i Z, to nie. S i C, nie. W, aha.
Ty.
Przewrotka to jest ten strzałka, kierunek zaznaczasz, znaczy W S D i przewrotka na X.
No, no tak. I przewrotka na X.
Tylko znowu mnie zabili.
Ty. Skampiłem i chłopie zabiłem.
Jasne.
No.
Faktycznie. Faktycznie. Jak ty masz staty? R S, S,
Co to jest? Da się to zebrać?
To ty. O.
Jest, zebrałem.
Ja.
O, na F.
Na F. Dobra. Zbieranie.
Czekaj. Przewrota.
Popcorn.
Gdzie jest ten typ?
Wygrałem.
Wygrałem.
<laughs> Wygrałem! Solo je.
jeden zero jestem.
A ty byłeś kto? Kamper, <laughs> patrz.
No. No to dobrze, nie?
No.
Kamper ma kampi.
Ale to ci przyznało dopiero jak byłeś.
Dobra, ready.
Redy ja też. Czy ja skaczę na respę albo coś?
Ty. Znaczy ja jeszcze się nie pokazałem, ty też nie chyba.
No dobra, ale jak tam? No już.
A no jestem, skaczę.
Widzę cię, jak wysoko.
Prevent from planting the bomb.
No ty też. Dobra, ty. Chodź, idziemy na kampę.
O, splamiłem ci krew. <laughs>
A my jesteśmy zero? Nie, C T, to chodź tu na kampę.
No to...
Kontrol.
Wiem, wiem, wiem.
Przewrotę się tu da robić, to spoko. No. Ty, ale tu chyba nie ma żadnego punktu do defenda. Dawaj, lecimy na A.
O, to dziwny radar. Nie, co jest te? Heal. Aha, że podchodzę do gościa i się healamy.
No faktycznie.
Kurde, to jest mój team.
Heal, press T, heal, heal, press T.
Co gada?
Gościu coś do mnie mówił?
No. Heal, heal tylko słyszałem.
A, a ja Phil znowu.
Heal.
<laughs> Dobra, nie wiem. Ale idę za nim. Słyszę plecy. Ty zabiłem.
No zabiłeś.
O, to jest... Słyszałem się.
Gdzie jesteś?
Ty, mam jakoś F, tak?
No.
A, spoko, fajna gra. O fuck, na schodkach gdzieś tu, no nie wiem, gdzieś na się mam. Wygrana.
Good job, team.
Ty no. Tylko muszę tą czułość myszy ogarnąć.
Good job. Good job, po prostu. Ja mam już dobrą czułość myszy.
Bo... Bo to ciężko dopasować.
Kiedy ta gra wyszła? W październiku, tak?
No nie wiem, jakoś tak.
Dobra, to samo.
No ja też to samo, tylko tym jednym na razie gram, default slot.
No ja drugim.
A jaką broń masz? Ja mam to takie małe.
No ja też, skorpionka.
Kordy.
Prevent the terrorists from planting the bomb.
O fuck.
Czemu mnie obstrzeliłeś?
Sorry, nie chciałem. Dobra, lecę na...
Ty zadyszkę już mam. Ej, chodź tu, typie.
Ja idę za tobą.
A chodź, silniemy się może. Nie. <laughs> To trzeba umieć.
Przewrota. Tu się skampię.
Dobra. Dobra, ej, gościu na schodach, co ty robisz, ale... Weszedł, wszedł do budynku.
To zbiorę po tobie i to muski, o.
No ciekawa jest gra. O, gościa tu masz.
Behind you.
Ale lamisz.
No ty, bo to ciężko. Dziwnie się tu strzela strasznie. Jaką masz tą czułość?
She's come inside.
A akcelerację zmieniałeś jakoś?
Dałem opcję, klawiatura, mysz i tam czułość myszy tak. Jak mam tu coś zaznaczone, taki trójkącik.
No.
I mam przed nim trochę, tak, na prawo, nie? Wyprzedza go troszkę. Nie akceleracja nie.
Ready. O fuck, coś pozmieniałem, lagłem.
Przegrana.
Szpilę. Ty lagłem szpilę.
Team player jestem.
Odblokowano osiągnięcie, first match.
No i coś tam.
Ty, takiego laga mam jakiegoś.
Ja też. Zamknij, nie.
Nie, dobra. Yy, jesteśmy w tym teamie ready, dawaj.
Ready. Jakiś inny się coś.
Może idziemy do Tero?
A jak się przechodzi?
Albo nie, lepiej nie już, bo jesteśmy razem, to...
Mam option. No. Ready, ready.
Fajna ta gra nawet może być, jak się ogarnie.
No.
Jakieś takie ciekawe. Ty, albo wyjdźmy i poszukajmy innego jakiegoś trybu.
Nie no, czekaj na razie.
Ty, Room Owner, Twitch T V, F F M C. To będziemy sławni!
Będziemy sławni, pisz tam.
Wzorowo, hardkorowo i ty.
No ty. Nie ma to jak reklama.
No co jest, panowie? Ready tam.
No ready. Skorpion, mam najlepszą broń. Jeden kill, dead assist.
Gdzie ci pisze?
No w prawym dolnym rogu.
Też. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Os.
Host loading.
Ej.
Remember to reload your weapon.
Samoloty, samoloty, loty, loty R.
Ty, szukamy jakiejś furki, czy ten, czy się da jeździć.
Może samolotem odlecimy.
Może. O. S plus F, grab a hostage and...
Q plus E coś było, ale nie wiem co było.
S plus F to możesz ten, się ochraniać hostem.
Ale Q plus E.
No a mi pisało S plus F, to ci mówię.
A mi Q plus E. Ja ci mówię.
Dobra, ready dałem.
Ja też. cztery, trzy, dwa. Q plus E.
Prevent the terrorists from planting the bomb.
Ty patrz, jakie fajne. Gdzie jesteś? O, widzę cię.
No, no.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, chodź. Q plus E. Q plus E.
Q plus F.
<laughs>
LOL. Kozackie. Ej, a chodź do mnie, chodź do mnie. Czekaj, stój, chodź na dół.
No.
S plus F.
Nie no, hostem nie mną. No się nie będziesz zasłaniał. A jak się wsiada? F może. E?
Ty, strzelają.
Nie idzie w tym, bo to strzelanka.
Fuck. Ty, na kontrol, kontrol plus E, Q, to się wychylasz.
Jak mi klatki skurwi.
Jeb, zabił mnie. Muszę to ściszyć, bo strasznie drzeja.
No, przeładuj się. A, plecy. Kurde, nie ogarniam w ogóle mapek nic. Ale no fajne.
Jeb, ze snajpy gościa z nim.
Osiągnięcie jeden procent. Hmm.
Ja mam jeden procent. jeden z pięćdziesięciu procent. Kurde, bo to trzeba ogarnąć, o co chodzi jeszcze.
Właśnie, w sensie nie trzeba było. Idziesz, zabijasz, wszystko jasne.
No, właśnie. Jeb. Fajnie krew się z niego polała.
Sikłą.
A może spróbuję jakąś inną klasą?
Mówisz?
Nie. Tu jest mapka, to wszystko jasne się staje.
<laughs> Nie zdążyłem na nią zobaczyć.
Dobra, ready.
M jeden wziąłem. Co to jest dobre?
Prevent the terrorists from planting the bomb.
To jest To jest dobra sprawa.
Q plus T, tak? To było Q plus F.
Jezus Maria!
F. Co, gdzie? Gdzie się bił?
No, z granatu mnie wyciągnęli.
A?
Stamtąd się.
Ja też.
A, lubię.
No mój też kampi.
I need some help, please.
Bo ja nie wiem, gdzie tu mam iść.
Wow. No gościu, pomóż mi.
Fuck! Zabił mnie z góry. Nie, z dołu, za takim filarem kampi.
Ojej. Mnie też zabił. A widziałem, jak szedłeś po prostu.
No.
Mi gdzieś na drabince kampi.
Jeb. Naszych tak koszą.
No trzeba ogarniać. Mało ludzi, ciekawe.
Co to jest? pięćdziesiąt expa.
<laughs> Jest mapka, <laughs> faktycznie. Dużo mówi.
Dobra, nie, wezmę to. Broń, taką długą nazwę, co ma.
Ja to ostatnio wziąłem broń.
Prevent the terrorists from planting the bomb.
Je, to jest shotgun.
Nie, o.
Ty, furką jadę.
Jasne.
<laughs> No. Jestem przy tym autobusie. Co my zaczynali.
Jak się otwiera? O, o.
Ej, jestem przy tym autobusie, jadę tu furką. O fuck, deadly.
Ja jestem ten. Wow. Spieprzyłem gościa. Oj, oj, nie zdążyłem przeładować. Dobre, obie, wiesz gdzie byłem? Na lotnisku samym, na górze tam gdzieś.
Tak? No. Muszę tam pociść chyba. R S się tu da?
Chyba nie.
R S. Nie, to nie działa. Ale dziewięć pingu. Temu mi tak słabo idzie.
A ja... Gdzie tu masz siedemdziesiąt expa mam. Dlaczego mnie wyprzedziłeś?
Nie.
Ja będę go zabitego.
<laughs> Mam zero. Dobra, gdzie lecisz?
No ja lecę tą swoją trasą, co ogarnąłem.
Ja miałem jakiś kurde autkiem jeździłem. Podchodzisz do autka i E.
Tak? To ja chciałem zapierdzielić tą ciężarówką.
Ja chciałem autobus na początku, ale jego się nie da.
Prevent terrorists from planting the bomb.
Takie małe lotniskowe auto.
<laughs> Wziąłem sobie ten. Co bagaż wozisz. Wow.
Ty, je... jak się to robiło, to wychylanie takie?
Q E.
Kurde, zabił mnie, cały czas mnie jakiś bigo zabił.
Oj, nie jeździ autkiem i strzelaj, to się nie opłaca. F F M City Girl. Zobaczmy, ona jak streamuje, to nie powinien tak lamić, bo już nie.
No właśnie.
No właśnie tu byłem, gdzie on właśnie. No jak oni mi tu wybiegli i pojechałem.
Ładnie.
O, tu jest moje autko. Zostawcie to autko.
<laughs> Ty.
No.
Wytrybiło mnie coś.
Ale zlamił.
Q plus E, faktycznie.
Tyryryryry, ry, ry. A czy, czemu nie grasz?
No bo mnie coś wytrybiło. Już lecimy. Nie wiem, czy będę w dobrym teamie.
Uuu, myślę, że w dobrym.
No.
No ciekawe to jest. Dobra.
Dobra, gdzie lecimy?
Prevent the terrorists from planting the bomb.
Gdzie ty lecisz?
No wezmę sobie teraz to duże autko, naprawdę.
To się da?
Nie da się.
Kurwa. Dobra, ja wchodzę do samolotu.
Wow, mam, mam strzelaninę. Plecy im robię. Wow.
Ej, jest spadochron.
Tu gdzieś są, nie wiem.
Jeb, ten mimo, hopie.
Cheaty ma.
No sześć fragów ma i chyba wszystko na mnie.
Nie, gdzieś oni tu byli. O ja. Kucak nie pomógł.
Jak się tutaj śpilo?
A ciężkie to jest.
Trudno jest śpil, ja w to nie... Nie gram w to, bo mi nie idzie.
Odinstalowywuję to. Dokładnie, zmieniam serwer, kiedy mi idzie.
Ty, nie, czekaj, czekaj. Bo to trzeba ogarnąć, to tak w C S ku też lamiłem na początku.
A, ja nie, ja nigdy nie lamiłem.
<laughs>
O.
To C, C S o ile łatwiejsze. I pakę na pewno się łatwiej podkłada.
A jesteś C T, to nie podkładasz.
Nie, dlatego mówię, że na pewno nie miał łatwiej.
Jaki kamper, halo?
Team player mam.
Te, a warto jest nagro nagroda chyba, nie? Coś takiego, tytuł.
No, no. Dobra. Teraz ogarnę.
O, ja też.
Prevent them from planting the bomb.
Tutaj skampię.
Czekaj, gdzieś tu mój poszedł, podeszedł.
No ja też tam wcześniej chciałem iść, ale mnie zdjęli.
Aha, tu jest snajper. Ty, bo nasi są ogary.
Jeb. Z typem się strzelałem.
O, to ja sobie przekam. Co on mnie słyszy?
Gdzie, gdzie ty kampisz?
Poszedłem tam przez te drabinki.
Nie wiesz, jak się przełącza, kurde, playerów?
Aha, wiem, spacja.
O jest, Wojtu dwa jeszcze. Tutaj.
Da się jakoś... No nie, nie da się.
F naciśnij. Uważaj, bo my tu zdejmowali.
Strasznie lamie.
A ja też.
Słyszę plecy. O, są tam gdzieś.
No, gdzieś ten. Przeskocz na kontener.
O, o. O, tu gdzieś jest snajper.
O, tam, tam, na wprost. Po lewo, tam biega przy tym.
To jest mój, to jest mój. Gdzieś tu go słyszę. O, jest właśnie.
O, skubany.
A słyszałem gnoja.
Też jakiś hardcore. Dobra, jeszcze szpilowy.
No jeszcze, jeszcze.
Potem inny tryb jakiś, bo tu są różne tryby.
Tak i co tu można?
No nie wiem, widziałem po lewej stronie pisały różne tryby. Był jakiś deathmatch.
A, no, że nie rozumiem. Ojej.
Jak w C S, jak w C S.
Ojej, podskoczyłem?
Ile tu masz punkcików?
Ten tryb, no, nieco nudny chyba.
No.
O, jestem terrorystą.
Ja. Ja też, bo mam opaskę na łbie.
No to lecimy.
Dobra.
Plant and defend the bomb.
Pozna...
To ja nie raszuję, bo ja się boję.
Tak? A ja raszuję. To jest mój. Wygląda nawet jak terrorysta.
Dostał ode mnie. Wiem, zabił mnie, a tyle dostał.
Granaty by się przydały. Fuck, plecy!
No.
Ajajajajajajajaj.
Ja tyle typka hitłem.
Przegrana. Ja, oni są ogarnięci. To jest niedobre.
No, jakiś noob serwer będzie. Albo samouczek.
Samouczek. No, samouczki są słabe. W T F no, można sobie. Nie zgodzę się.
Dobra, jazda, nie?
Nazwa poczekamy pewnie, że tak.
Plant and defend the bomb.
Dobra, ja tu mam kampę. Tu wiem, że tu są.
O, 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 ale plecy. O, zabił cię.
Ty no, trzydzieści trzy damaga dałem.
Plecy mam. Fuck. Przegrana.
Heh, jak nas koszą szybko.
No. <laughs> Lamy i doświadczeni, no.
No. No patrz, my mamy pierwszy level, tam jeden ma pięćdziesiąt.
No, no to.
Znaczy chyba to jest level, nie? Tam pisze na końcu rundki.
Nie wiem.
Jak jest ta tabelka, to są takie gwiazdki i tam pisze.
No jest.
Ridi, ridi, ridi. Dobra, czekaj.
Dobra, ja teraz nie ma granatu.
Ja teraz znowu...
Tactical.
A. Dobra, ale ja ich widzę, ale boję się strzelać. Po, po górze idzie gościu.
Gdzie oni? Jeb! Na hita mnie zdjął.
Się uda naprawdę. Czekaj, ja im tam się wpierniczę autkiem.
Ty no dupy.
<laughs>
Nie.
A co? Myślałem, że da się zniszczyć. Ojoj. Fajnie.
Jeb go.
<laughs>
Dobra, chodź inny tryb obczajam.
Dobra, jak się z tego wychodzi?
Return to lobby. Escape i return to lobby.
Wyjście, okej.
Leave room.
Okay. Leave room. Change, create game, czy lobby. Tererere, re.
Ty, zero zero cztery, widzisz?
Chodź tam. Wbiłem to.
Dobra, witam.
F, żeby, za, żeby pociągnąć gościa.
Ty, psa tu można mieć.
No.
Command the dog to attack, sniff the enemy and much more. Na T.
Na T, faktycznie. A nie, na T to jest leczenie.
Dobra.
Dołączyłem już.
Ja też. dwadzieścia dziewięć minut.
W sklepie, fajnie.
To to jakiś chuj. Co się tu robi teraz?
No nie wiem, już zabiłem jednego typa. No strzela się.
Jesteśmy razem. To jest chyba deathmatch, nie?
Nie. Wiem.
Co to jest?
No jest podział na teamy.
To team deathmatch pewnie.
No nie wiem, dobrze mi idzie, już dwóch zabiłem.
Ładnie. Fuck, dwóch na mnie było. Ja nie ogarłem. No i respawn masz w dziesięć sekund.
To team deathmatch.
To ponabijamy.
O, bardziej wyczuję się szankę, nie?
Czy tak? No. Jeb, w plecy, panie.
Fuck plecy, no co za ham. E, o, na tabulatorze jest ranking tam, możesz mnie podziwiać jakbyś chciał.
Oj, tu który tu jest?
No czerwone, niebieskie.
A, no faktycznie. dwa jeden, nice.
Cześć. Jeb! Ty, no, no, przy aucie jakimś stoi.
To jest chyba... To nie jest Team Deathmatch. To jest Deathmatch.
Nie, bo ciebie nie mogę zabić.
Strzelałeś do mnie? Ty fajo.
No. Trzeba biegać na sprintach.
Powinny być kurde stroje pomarańczowe
No, żeby łatwo.
i niebieskie.
I niebieskie. To mój.
Hej, to, to mój.
Cholera. Fuck.